Kulturalne miejsce w sieci dla mnie i moich rodziców. www.kulturka.pl.
Zapraszam Was do twórczej zabawy. Dzisiaj mamy nieco bardziej skomplikowane zadanie. Będziemy robić korkowe podstawki do kubeczków. Potrzebne nam będą korki. Ja mam już tutaj pocięte. Poproście rodziców albo starsze rodzeństwo, żeby pocięli Wam korki. Nóż musi być ostry. Najlepiej robić to na drewnianej desce. I te nasze pocięte korki powinny być mniej więcej tej samej grubości. To zabierajmy się do pracy. Ja sobie już tu przygotowałam wstępnie podstawowy kształt podkładki. Ona oczywiście będzie większa, ale musimy zacząć od środka, czyli mamy jeden korek, który smarujemy naokoło klejem na gorąco. Pamiętajcie, żeby bardzo uważać, bo ten klej jest naprawdę ciepły. I będziemy teraz przyklejać kolejne korki, tylko smarując je również z boku. O, tak żeby przyklejało się i do środkowego elementu, i do sąsiadującego. I teraz róbcie tak jak ja, czyli smarujecie z boku, żeby się przyklejały wszystkie elementy do siebie. Nie martwcie się, że tutaj klej zostawia takie włoski. Jak on wyschnie, to wszystko będziecie mogli wyczyścić. I przyklejamy kolejne korki. Smarujemy tak, żeby przylegały do środkowego i do sąsiadującego korka. No i teraz będziemy obklejać wszystko dookoła, a jak skończymy pierwszy rząd, zaczniemy przyklejać następny.
Nasza podkładka jest już gotowa, prawie. Teraz musimy ją troszkę wyczyścić z tych resztek kleju, które zostały. Nie martwcie się, to już jest posklejane, więc jak będziecie tutaj odrywać troszkę ten klej, to już nic się nie stanie. I za chwilę będziemy mogli już naszą podkładkę położyć i postawić na niej. Wyobraźmy sobie, że to jest miseczka z gorącą zupą. Jeżeli chcecie, żeby wasza podkładka była weselsza, kolorowa, możecie użyć farb plakatowych, dowolnie wybrany kolor, pędzel i malujemy podkładkę. Tylko pamiętajcie, że zanim postawicie na niej kubek albo miseczkę, żebyście to dobrze wysuszyli. Jeśli nie macie kleju na gorąco, możecie wykorzystać klej, na przykład taki jak ja mam, Magic, i kartkę papieru w określonym kształcie wyciętą. Tu już jeden jest korek przyklejony. Trzeba dość grubą warstwę tego kleju nałożyć, najlepiej i na papier, i na korek. I przyklejać, tak jak robiliśmy to przed chwilą klejem na gorąco, tak możemy przyklejać koło siebie. Oczywiście ta podkładka będzie się różniła, bo będzie miała pod spodem kartkę, dlatego wybierzcie taki kolor, jak Wam będzie odpowiadał, ale zapewniam, że to też będzie bardzo ładnie wyglądało. Życzę Wam twórczej zabawy, a następnym razem z wykorzystaniem naszej podkładki, którą sobie dzisiaj zrobiliśmy, zrobimy korkowy zegar do nauki odczytywania godzin.